Siemka. Nie, ja jestem synkiem pana taty, a on się...
Dzień dobry, dzień dobry. Gdzie ty, synku, jesteś?
Tutaj na dole w bibliotece jestem. <laughs>
Ale ja cię nie widzę.
A gdzie ty jesteś?
Ja nie wiem. Ja utknąłem.
Gdzie ty jesteś? Tata! Ja nie wiem. I tylko ty takim głosem mówić. Gdzie jesteś, tacie? W basenie? <laughs> Zamknięte drzwi. O, gdzie jesteś, tata? Jesteś na dole w bibliotece? Jesteś na dole, tata?
Tutaj jestem.
Cześć! Nie, ja nie lubię szkoły. Czemu? <laughs> Zobacz, będzie lorka.
Jedziemy.
Tata, zobacz, jakaś dziewczynka. <laughs> Nie, ona wsiadła.
No i trudno właśnie.
Nie. Nie mogę. Halo, tata. Chodź.
No co?
Nic. <laughs> I chodź tutaj do mojego autka, będę prowadzić. <laughs>
Dobra, chodź do naszego brata.
A gdzie to jest?
Ej, dziecko, gdzie jesteś?
No tutaj! Tata! Idę do domciu naszego. <laughs> Otwieram drzwi. <laughs> Zamykam drzwi. I idę do kibla. A nie chcecie wiedzieć, co tutaj się dzieje. Okej, już zrobiłam kupancję i mój tata mówi, że mam nie jechać do Francji, więc jadę do niego na mojej hulajnodze najlepszej na świecie. Gdzie jesteś, tata? A ja jadę! <laughs> Nawet nie do kiedy ty. <laughs> Jadę sobie.
Synku, idziesz?
Tak, tato, jadę.
A, turbulencje! A!
Cześć, tata! Jakie turbulencje? Dobra. No kto to jest? Ja się ukryłem. A co to znaczy? Ma 17. Podejrzane. Mam co ja robię, tatuś? Biorę tą zasraną babuszkę na ręce i ją wyrzucam z tego samolotu. <laughs> Prowadzę! Tata, ja prowadzę! Ja uciekam z tego samolotu. Wyskakujemy, tata! Wyskakujemy, tata! Wyskakujemy na spadochronie! Chodź! Nie! Ja, cześć, tata, to ja! A!
O, widziałeś, jak skoczyłam? Chodź do basenu.
No ja też.
Chodź do basenu!
Jestem! Będę latać.
Co?
Będę latać. Juhu! Widziałeś? I believe I can fly! Uczyłam się tej piosenki w szkole. I believe I can fly! Będę mieć za chwilę urodziny. Mój tata dzisiaj przygotuje prezenty, bo mam dzisiaj urodziny. Dawaj.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, kabanosy ten żyj, kabanosy żryj.
A kto? Kubuś. <laughs> Dzięki, tatusie, za pioseneczkę. <laughs> Ale ja nie lubię ryżu.
Dziecko.
Co?
Mam dla ciebie prezent.
Co to jest? Kola, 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 kola! I jeszcze coś. Mój tata mnie zaadoptował i jest fajnie, bo on ma 18 lat, a ja mam tylko 8. <laughs> Chodź, tata.
Idę, dziecko, idę.
Chodź, ja sobie pogram. <laughs>
Dziecko, chodź.
Idę. O, jestem zawiązany. No to.
Siemka, czemu ty masz znaki zapytania nad sobą?
Aha, to są hasztagi, nie znaki zapytania. Piję sobie kolę. Co? Skończyła się. Daj mi więcej coli! Nie chcę żadnej rukoli, dajcie mi coli! Ej, co się stało? Chodź do naszego domku. Idziemy? Dobra, tata, idziemy do fryzjera, bo ja chcę sobie zmienić kolor włosu. Chodź.
Ej,
Naprawdę? Mogę? Chodź. Chodź. Juhu, idziemy.
To dzisiaj twoje urodziny, więc możemy.
A gdzie to jest tylko? O, do dentysty. A jeszcze mój tata się nazywa Janek, a ja Kuba. <laughs> A tutaj jest włosy. Chodź mi.
Poczekaj, synek, poczekaj.
Wolno chodzić tak. Ja chcę na kolor różowy, różowy, różowy. Ty na jaki kolor? Różowy, różowy, różowy. Jestem Josi, ten taki youtuber. Jestem Josi youtuber. Juhu. Jesteśmy youtuberami, tata. Jestem Josi. Będziemy nagrywać. <laughs> Wiele kamele. Zobaczcie, mój tata kupił nowy samochód, który właśnie wam pokażemy. To jest ten nowy samochód i teraz będziemy nim jechać. Mój tata będzie go prowadził. I no, i zostaniemy youtuberami i zostawcie łapkę w górę i suba z. Teraz jedziemy i tu jest nasze nowe auto, więc chodź do dentysty, tata. Do dentysty chodź, nagrywamy. Chodź, tu jest dentista. Bo ja miałam kilka zębów nie takie i chyba już się nie będę tak cieszyć jak... Nie będę mieć takie dobre włosy. Dobra. Ałała, boli mnie! Czemu ty sobie poszłeś, lekarzu? Mój tata to jest lekarz. <laughs> Widzowie, ja nie chcę pokazać zębów, więc dlatego wam nie pokazuję. Dobra, chyba muszę pokazać. Mam takie nieładne. <laughs> Boję się. Czemu ty musisz mieć strzykawkę? Dobra, widzowie, kończymy. Będzie part 2. Okej, tato, skończyłem nagrywać. Czy pasta do Fu!
Fu, tata! Okej, widzowie, będzie część druga, więc widzimy się na część drugą rodzinka.pl. Pa, pa!